Z okazji Światowego Dnia Zdrowia Psychicznego zamiast życzeń jedna rada. Jeżeli po prostu czujecie, że coś z wami jest nie tak i potrzebujecie pomocy, po prostu zapiszcie się, idźcie do lekarza psychiatry. Najwyżej, jeżeli wam nic nie jest, to po prostu wam to powie, nic strasznego się nie stanie. Omijajcie szerokim łukiem, nie słuchajcie farmazonów typu e, depresja nie istnieje, psychiatra to nie lekarz, psycholog to szarlatan. Wszystkich farmazoniarzy, absolwentów Akademii Chłopskiego Rozumu, Szkoły Życia, Wyższej Szkoły Robienia Hałasu. Bo jak coś pójdzie nie tak, to wy się będziecie huśtać na żyrandolu, a nie oni. Dobra, ja tutaj podałem najgorszy scenariusz, ale macie sto procent szans, że po prostu będziecie mieli beznadziejne życie, jeżeli będziecie chorować psychicznie, a nie będziecie się leczyć. Będziecie mieli problemy z nauką, pracą, ze znalezieniem drugiej połówki, ogólnie z jakością życia i to będziecie mieli na sto procent, jak nie będziecie się leczyć, bo wam jakiś farmazon jeden czy drugi coś nagadał. I nie nagrywam tego TikToka, żeby sobie robić real-time marketing na czyimś nieszczęściu. Sam praktycznie całe życie choruję na depresję w pakiecie z zaburzeniami lękowymi, a leczenie i pomoc dostałem dopiero w wieku trzydziestu lat, trzy lata temu, ponieważ urodziłem się i wychowałem w Sieradzu w latach, kiedy główną narracją była się ta narracja farmazoniarzy od tych, co nie ma depresji, leki psychiatryczne ogłupiają, w ogóle psychiatra to nie lekarz i tego typu pierdolenie. Tak więc głęboko chcąc, żebyście wy mieli lepiej niż ja, nagrywam tego TikToka. No i wszystkiego najlepszego z okazji dzisiejszego dnia.